Dzień dobry Państwu. Środa, godzina 14. Kolejny program w telewizji internetowej Niezależny Lublin. Tym razem moim gościem jest pan Jakub Zgierski, który prowadzi m.in. serwis Młot na marksizm. Zanim przystąpimy do rozmowy, tradycyjnie prośba i przypomnienie, żebyśmy mogli kontynuować naszą działalność. Bardzo prosimy wszystkie osoby, które po pierwsze uznają to za stosowne, a po drugie, które będą mogły o wsparcie finansowe naszej fundacji prowadzącej telewizję internetową Niezależny Lublin. Przejdźmy teraz do rozmowy. Panie Jakubie, wspiera pan Owsiaka, czy wręcz przeciwnie?
Nie wspieram, nie zbierałem do puszek, ani do puszek nie wrzucałem. Również nie wspieram w takiej sferze, powiedzmy, ideologicznej.
Mhm.
Na pewno pomaganie osobom słabszym czy potrzebującym jest chwalebne, ale niekoniecznie należy to robić właśnie w taki sposób, czyli pośrednio wzmacniając pewną określoną agendę ideologiczną. No i organizację, która, no, powiedzmy, że ustawia się raczej po tej stronie lewicowej, prawda? Więc można powiedzieć, że są pewne, jakby to powiedzieć, no, w teorii są to jakieś chwalebne przesłanki, ale w praktyce wpłacając na WOŚP wspiera się też właśnie takie środowiska, można powiedzieć w skrócie lewicowo-liberalne, więc można dużo więcej dobrego zrobić wpłacając na przykład na Caritas albo na inne organizacje, też się pomoże, no a przy okazji nie wesprze się właśnie takich środowisk, tak uważam.
No dobrze, ale to w tej audycji, ponieważ pan jest przeciw, no to ja muszę być, jak to się mówi, advocatus diaboli, czyli muszę bronić pana Owsiaka.
Mhm.
No czyli tak, no ale można nic nie robić. Mógł Owsiak nic nie robić, prawda? Ci ludzie, którzy chcą wspierać Caritas, no to wspierają. To nie jest tak, że jedno wyklucza drugie, prawda? Przez te 28 lat, bo tyle lat trwa już historia Orkiestry Wielkiej Świątecznej Pomocy. Owsiak zebrał ponad miliard złotych. No i ja wiem, że można mierzyć, a że budżet resortu zdrowia jest wielokrotnie większy, to jest prawda, ale tym niemniej jednak to jest miliard złotych, który został, że tak powiem, no wpompowany do systemu. No czyli może jednak to jest dobre.
Znaczy właśnie największy problem polega na tym, że przy ocenie tego zjawiska, tej całej działalności, no właśnie pojawiają się takie dylematy moralne i powiedzmy zwolennicy Owsiaka i WOŚP właśnie mogą podnosić tego typu argumenty, no że przecież to jest działalność charytatywna, wiele pieniędzy jest zebranych i oczywiście to jest zgoda i trudno się do tego przyczepić, tylko mi chodzi bardziej o to, że po prostu wspiera się pośrednio poprzez wpłaty na tę organizację, no wspiera się określone środowiska, które też szerzą agendę bardzo szkodliwą. Proszę zauważyć, że pan Jurek Owsiak wielokrotnie deklarował się jako osoba, która wspiera m.in. czarne protesty, aborcję, eutanazję i tak dalej. Jakby nie widzi <laughs> sprzeczności pomiędzy tym, że zbiera pieniądze na chore dzieci, a jednocześnie jest, powiedzmy, osobą legitymizującą takie środowiska skrajnie lewicowe, feministyczne, które chciałyby na przykład aborcji na życzenie, na przykład dla chorych dzieci, prawda? No jest to oczywista sprzeczność. No, proszę zobaczyć, jakie media na przykład promują WOŚP i pana Owsiaka, czyli generalnie Gazeta Wyborcza, TVN, te wszystkie takie środowiska, można powiedzieć, antypolskie, przynajmniej w moim przekonaniu. A ile te organizacje na przykład piszą o Caritasie? Bardzo, bardzo mało. Po prostu widać, że WOŚP to jest taka naczelna firma, która jest przez te salony takie postępowe promowana.
Mhm.
No co by nie było, to będą ją wspierać, prawda? I ona ma pewien konkretny cel, taki ideologiczny też, bo zbieranie datków to jest jedna rzecz, ale odbywają się jeszcze inne sprawy, czyli na przykład festiwal Woodstock, teraz to jest Poland Rock Festival, który też pewną agendę konkretną ma.
Mhm.
I to jest, mówiąc tak potocznie, pewne takie zaorywanie młodzieży, taką postępową ideologią, co uważam oczywiście za szkodliwe. Poza tym, no, jeżeli dużo osób wspiera tę działalność i ona jest oceniana jako pozytywna, to też jest to pewien autorytet, tak? Pan Owsiak może swoim autorytetem kształtować poglądy, no a jeżeli wspiera, tak jak powiedziałem jeszcze raz, aborcję, eutanazję i tak dalej, i tak dalej, to też ludzi do tego przekonuje. No to jest szkodliwa działalność i trzeba by było ocenić na szali, prawda,
Mhm.
jaki jest bilans finalnie.
No dobrze, ale to w takim razie, no bo tak, no możemy sobie ponarzekać i z tego niewiele wynika. Jaka jest recepta? No mi się wydaje, Że tutaj nie ma innej recepty, no bo nikt tego Owsiakowi nie może zakazać. Nie można zakazać ludziom wpłacania pieniędzy do tych sławetnych puszek, no ale można, że tak powiem, walczyć o to pole, które w tej chwili no, Owsiak moim zdaniem bezapelacyjnie zajął. To znaczy wspomniał pan o Caritasie, no ale nie widzę jakoś innych inicjatyw związanych, mówmy, pozostańmy już w tym schemacie, z prawą stroną sceny politycznej, żeby, bo Caritas to jest Kościół, prawda?
Mhm. Tak.
Także no, Caritas nie zastąpi wszystkiego. Dlaczego nie ma inicjatyw po prawej stronie, żeby zrobić akcję analogiczną, znowu w bardzo dużym przybliżeniu mówię, do tego, co robi pan Owsiak?
Ciekawy temat pan poruszył. Ja, jako że obracam się w tym środowisku, powiedzmy, prawicowo-narodowym, to mniej więcej już słyszałem o pewnych właśnie takich planach, że powinno się właśnie nie cały czas krytykować Owsiaka, tylko stworzyć pewną alternatywę, coś na kształt narodowej zbiórki na właśnie tak.
No dokładnie, bo wie pan, krytyka, no co by nie mówić, ludzie są przekorni.
Mhm.
I w tym momencie, no popatrzmy, jednak Owsiak 28 finał, prawda?
Tak.
Można zobaczyć, jak rosły wpływy. Praktycznie teraz rekordowa, ale w poprzednim roku też była rekordowa.
Rekordowa kwota jest teraz. No tak.
Jak się zaczął naprawdę jakiś taki trochę zorganizowany hejt na Owsiaka, prawda? Po tym, jak PiS przejął władzę, dokładnie, to jest zwykła ludzka przekora.
No efekt jest przeciwny, tak? Mhm.
Aha, tutaj no tam obsobaczają Owsiaka, no to ja go wesprę, prawda?
Mhm.
No ale to nie o to przecież chodzi.
No tak, znaczy, bo oczywiście, że ta strona, powiedzmy, Koalicja Obywatelska, Lewica, generalnie te środowiska będą wspierać, prawda, Owsiaka, ta strona, powiedzmy, pisowska i bardziej na prawo będzie krytykować, czyli ten podział taki dwuosiowy się zaostrza, tak? Ci postępowi, ci konserwatywni, tak? To będzie to cały czas się zaostrzało.
No tak, ale to jest troszkę taka gra tylko, że jest atak na Owsiaka, natomiast nie ma jakichś konstruktywnych działań ze strony prawicy, żeby pokazać, że można coś takiego tak samo dobrze zrobić, prawda?
No tak. Znaczy, bo krytykować jest łatwiej oczywiście, a zorganizować wielką zbiórkę i zebrać tyle pieniędzy to trudniej, ale mam nadzieję, że w tych środowiskach narodowych uda się coś takiego zorganizować w końcu, żeby pewną przeciwwagę stworzyć, tak?
No więc właśnie.
To byłoby dobre.
No więc właśnie. Moim skromnym zdaniem to jest najbardziej racjonalny sposób postępowania. No ale wróćmy też do samego Owsiaka. Tu jeden z naszych telewidzów mówi, że to jest w ogóle interes rodzinny. No takim krytykiem największym, przynajmniej moim zdaniem, Owsiaka jest youtuber i bloger pan Piotr Wielgucki, znany pod przydomkiem, pod nickiem Matka Kurka.
Tak.
On wyciągał Owsiakowi różne rzeczy, sądził się z nim w sądzie wielokrotnie i z tego, co się orientuję, to nie stał na pozycji straconej w tych procesach.
Tak. Mhm.
Nawet mam przygotowany artykuł na ten temat, bo przed programem się oczywiście przygotowałem. Generalnie to, jaki schemat, powiedzmy, powiązań przedstawił pan Wielgucki, no to można streścić w ten sposób, że Wielka Orkiestra przekazuje pewne pieniądze firmie Złoty Melon, a ten Złoty Melon, powiedzmy, wynajmuje czy zleca, powiedzmy, pewne zlecenia jakimś firmom dookoła, taki wianiuszek, a te wszystkie firmy są związane, a to jakiś zięć, a to córka, to ktoś tam, więc te pieniądze są realizowane.
Znaczy rodzinny interes, jak pan Solan napisał.
No tak, tak. No generalnie, że to w ten sposób.
Mhm.
I tutaj możemy przeczytać, że Owsiak jako prezes Złotego Melona rozdysponował ponad 90 milionów w usługach obcych, które trafiały do firm, które jakoś są powiązane z rodziną, prawda? Więc no, jest to jakiś zarzut chyba uzasadniony, że jest to jakiś tam rodzinny interes, no, ale powiedzmy, że to jest pomniejsza kwestia, bo ja się najbardziej skupiam na tym przekazie, jaki jest szerzony, no na przykład na tym festiwalu Woodstock, prawda? Czy tu teraz Poland Rock, i że młodzież tam przyjeżdża.
To te letnie są festiwale organizowane przez Owsiaka.
Tak, to. Mhm. Tak. No tak, tylko trzeba wyjaśnić, skąd się w ogóle ta idea wzięła, prawda? Bo jak możemy przeczytać nawet na Wikipedii, to nie jest ukrywane, że pan Owsiak w latach 60. był takim zadeklarowanym hipisem i on ściągnął ten pomysł z Ameryki, od hipisów, którzy organizowali Woodstock. Bo pierwszy Woodstock był w 69 roku organizowany w Stanach Zjednoczonych. I jakby na tej podstawie była tworzona ta inicjatywa i organizowane kolejne w Polsce takie festiwale. No generalnie jest to, można powiedzieć, ruch kontrkulturowy, tak, lat 60., głównie taki hipisizm, czyli można powiedzieć anarchizm przemieszany z marksizmem, bardzo takie negatywne zjawiska, chociażby, no przecież z czym się wiązał hipisizm? To chodziło o kontestację systemu, o krytykę tradycyjnych instytucji społecznych, szkoły, kościoła, rodziny, negacja własności prywatnej, życie w komunach, promocja narkotyków, alkoholu, takiego bardzo otwartego życia pod względem seksualnym, generalnie rewolucja seksualna. To wszystkie takie właśnie ideologiczne nowinki z lat 60., które proszę zauważyć, że one teraz, 2020 rok, one znajdują się w programach partii już takich, można powiedzieć, centrowo-lewicowych, tak?
Mhm.
Czyli to tak przechodzi do mainstreamu. Przecież te wszystkie małżeństwa homoseksualne, gendery i tak dalej, to już się nawet pojawia przecież w programach czy Platformy, czy nawet był swego czasu kazus tęczowego PSL-u w koalicji, prawda? Więc to jakby przechodzi do mainstreamu.
Mhm.
I chodzi mi, że ten przekaz jest szkodliwy, jak najbardziej. Tak bym postawił sprawę.
Rozumiem. Proszę pana, no to jak powinna wyglądać sytuacja, że tak powiem, w przyszłości, żeby się nie skończyło na tym, że tylko żeśmy poruszyli jakiś temat, żeśmy nic nie zrobili. Co by pan proponował?
Ja bym, znaczy zagaiłem temat tej orkiestry, zbiórki narodowej, która mogłaby się odbywać.
Mhm.
Wiem mniej więcej, w jakich środowiskach takie plany się pojawiają, więc mógłbym tylko zaapelować, bym tylko mógł, żeby to...
No w jakich środowiskach? W jakich środowiskach?
No, związane tak, bardzo ogólnie mówiąc, związane z Marszem Niepodległości, prawda? Czyli pewnie tego typu, tak, bo Marsz Niepodległości to jest taka duża inicjatywa, prawda, która wiele pieniędzy zbiera, organizuje te marsze z roku na rok coraz lepsze.
Media narodowe i tak dalej. Mhm. Mhm.
I to mogłaby być nie w tym negatywnym sensie, ale przybudówka, tak? W sensie jakaś inicjatywa taka poboczna tego, czyli pewna zbiórka. Myślę, że to też byłoby sensowne. Może nawet przy okazji tego jakoś. Myślę, że to byłoby sensowne.
Rozumiem. Okej, no jeszcze wróćmy do
Mhm.
tegorocznej zbiórki pieniędzy. Czy to jest w ogóle, nie wiem, bo jest to niewątpliwie skuteczne, ale jak to jest? Czy ta impreza przypadkiem się nie komercjalizuje? Bo sobie tak liczę, podobno było 120 tysięcy wolontariuszy, dzieciaków mniejszych lub większych, które biegają po tych ulicach i zbierają te datki, jedne mniej, drugie bardziej agresywne, prawda?
Mhm.
Agresywnie to robiąc. No ale teraz taki dzieciak ile może tych pieniędzy zebrać? Tak na oko. 100 zł, 200 zł? No pewnie to...
Pewnie w tych granicach.
Tak, no ludzie wrzucają tam po złotówce, po 5 zł, znaczy ktoś wrzuci i 50, tak.
Czasem więcej.
Ale średnio biorąc, bo tu mama 120 tysięcy.
Tak.
No to niech ktoś zbierze powiedzmy tam 1000 złotych, prawda?
Mhm.
1000 złotych, chociaż to jest zawyżone moim zdaniem. Ale 100, no to jak tu jest ile, mówiliśmy, 120, tak, tysięcy wolontariuszy, no to by trochę dużo było, bo wyszłoby, że to jest prawie 120 milionów, czyli tyle, co zebrano.
Tak? Mhm. Mhm.
Nie, myślę, że to jest znacznie mniej. Do czego zmierzam? Że w związku z tym, że zmieniło się w Polsce, no trochę, można powiedzieć sporo, zmieniły się też pewne uwarunkowania. Kiedyś Telewizja Polska wspierała WOŚP, prawda? Tam leciało, te programy leciały na okrągło. I firmy niektóre państwowe, na przykład wtedy włoskim bankiem był PKO S.A., który też wspierał, był partnerem.
Mhm.
Po tych zmianach 2015-2016 pozmieniało się. I proszę zwrócić uwagę, że moim zdaniem to, co oglądam w tej telewizji, jest to, zaczyna się jakiś moment skomercjalizowania tego. W zasadzie no, w tym roku w telewizjach ten orkiestra, logo orkiestry nie występowało jako logo orkiestry, tylko w połączeniu z mBankiem, prawda?
Mhm.
Tak samo Play bardzo wykorzystywał to telefony Play, prawda?
Tak. Tak.
Czy to nie jest tak? A teraz z drugiej strony sobie myślę, no tak, no telewizja, powiedzmy TVN, no prywatna telewizja, okej, ale przez cały program, przez cały dzień od 6 rano w niedzielę do 24 bez przerwy był owsiak, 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 owsiak.
I to towarzyszyło właśnie tym sponsorom. To czy to nie jest tak, że firmie się po prostu znacznie bardziej opłaca zapłacić parę czy paręnaście, czy nawet kilkadziesiąt milionów złotych bezpośrednio orkiestrze, niż wykupić na przykład czas reklamowy?
Mhm. Znaczy, na pewno wielu firmom opłaca się po prostu wesprzeć taką inicjatywę i powiedzmy, no, przyłączyć się do niej, prawda, pokazać się obok w towarzystwie. No akurat o mBanku i o Playu wiem, bo korzystam i z jednego, i z drugiego niestety, no ale jakby nie jestem taki, żeby na przekór się <laughs> wypisywać z tego specjalnie.
Mhm. Mhm.
No ale rzeczywiście, jak się loguje do mBanku, to tam się pojawia nawet obok normalnego przelewu, jest od razu zapłać na owsiaka, prawda?
Wesprzyj. Mhm. Wesprzyj orkiestrę. Tak. Mhm.
Tak samo w Play przecież też są ogromne telebimy, takie na telewizorach też reklamy, żeby wpłacić na WOŚP. No na pewno to wiadomo, no jeżeli na przykład będą jakieś konkretne informacje, patronat, prawda, Play, mBank i tak dalej, no to ci ludzie będą te firmy wspierać, to jasne. Natomiast jeżeli chodzi o TVN, to biorąc pod uwagę to, jaki przekaz TVN szerzy, jak też TVN powstał, prawda, no to wydaje mi się, że to tutaj jakby dla nich nawet ważniejsze są te kwestie ideologiczne, które za tym idą, prawda? Jakby ten przekaz taki lewicowy, bardzo wpływający zwłaszcza na młode pokolenie.
Mi się jednak w jakimś stopniu wydaje, że jednak gdyby same firmy te wpłacały pieniądze, które wpłacały na orkiestrę, wykupiły ten czas antenowy w telewizji, to miałyby bez orkiestry praktycznie ten sam być może oddźwięk. Chociaż zgodzę się tutaj, że chodzi też o względy jakieś takie ogólne, bardziej ideologiczne.
Tak.
Dobrze, to zostawmy ten temat. Proszę pana, stwierdziliśmy, myślę, wspólnie, że orkiestra ma charakter, no, jeśli już patrzeć na ideologię, w jakimś stopniu lewicowy. To po co niektóre osoby z prawicy wspierają orkiestrę? Chociażby pani prezydentowa Kornhauser-Duda przekazała jakąś sukienkę, w której była na oficjalnym raucie. I to jest jedna z tysięcy osób, które można by wymienić, które wspierają orkiestrę.
No to jest... Znaczy to jest ciekawy, ciekawy wątek. Proszę zauważyć, że też w pewnym sensie dochodzi do takiej... Znaczy, rozpatrujemy tutaj nawet taki wątek parareligijny wręcz, taki kult tego WOŚP-u, prawda, że musisz być tym dobrym człowiekiem, który wspiera WOŚP, a jeżeli nie wspierasz, to jesteś tym złym człowiekiem, nienawistnikiem.
Mhm. Jesteś zły, tak.
No przecież są takie fanpage bardzo przeciwko PiS-owi typu Racjonalna Polska albo tego typu i tam też można było zobaczyć wiele takich memów, obrazków. Na przykład ktoś pisze komentarz, że nie wspiera WOŚP-u, prawda, i jakby ten fanpage udostępnia ten komentarz i podpisuje, no, że to właśnie są nienawistnicy, oni nie chcą wspierać dzieci, bo nie lubią owsiaka, prawda? Więc jest to takie dzielenie na tych dobrych i na tych złych.
Mhm.
Więc nawet jeżeli się nie wspiera WOŚP-u, to jeżeli jest się osobą publiczną, a zwłaszcza żoną prezydenta, To wypada jednak dać, no bo hejt byłby większy, gdyby tego nie zrobiła, chociaż szczerze powiedziawszy, to, że da pieniądze, nawet da miliony by dała, to i tak będą ją, brzydko mówiąc, hejtować, jakby, że robi łaskę albo że próbuje się przypodobać, prawda?
Wypada jednak.
Tak czy inaczej byłoby źle, bo po prostu ta strona jest bardzo agresywna, jeżeli chodzi o krytykę prawicy, mówiąc szeroko. Więc wspiera się po prostu, bo to wypada, prawda? No, tak samo jak, no nie wiem, jakie tutaj dać porównanie. Wypada dać na tacę, prawda, a nie nie dać. Tak samo tutaj też wypada dać na WOŚP niż nie dać, prawda? No, już na tej zasadzie wręcz, że to jest w dobrym geście, prawda? Tak samo nawet teraz te porównania się pojawiły. Przyjęcie księdza po kolędzie, prawda? Że też trzeba przyjąć, a tutaj tak samo trzeba dać na WOŚP. Na tej zasadzie, żebym powiedział. Taki kult świecki, prawda?
Mhm.
Że trzeba ten WOŚP wspierać, to taka tradycja co rok i pojawić się z tym serduszkiem obowiązkowo.
Wśród jakichś takich racjonalnych argumentów, z którymi się spotkałem, krytykujących sposób działania WOŚP-u, to było coś takiego, że po pierwsze, WOŚP rzeczywiście, powiem brzydko, zapycha pewne dziury, niedostatki w naszym systemie zdrowotnym, prawda?
Mhm. Mhm.
Tylko po pierwsze, skoro jest co roku coś takiego jak WOŚP i, że tak powiem, państwo wie, że ten owsiak zbierze te powiedzmy 100 czy ileś milionów, no to po co ja będę coś kupował, jak to WOŚP kupi? To jest jedna droga postępowania. Natomiast drugi argument jeszcze jest taki, że jeżeli kupuję jakieś urządzenia, niewątpliwie bardzo potrzebne i bardzo drogie, państwo, to jest to w jakiś sposób kontrolowalne i prześwietlalne.
Mhm.
Czyli robi się jakiś przetarg, są uwarunkowania tego przetargu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli robi te zakupy bezpośrednio WOŚP, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, to wtedy to jest kwestia dogadania się, prawda, między WOŚP-em a poszczególnymi producentami.
Mhm.
Czy w tym temacie coś pan by chciał ewentualnie skomentować?
Znaczy, może w ten sposób. No, oczywiście, że te prywatne inicjatywy są potrzebne i to też nie jest tak, że prywatne inicjatywy szkodzą w tym sensie, że ludzie są jakoś tam już mniej chętni, żeby pomagać w inny sposób. Raczej nie patrzyłbym na to w taki sposób zero-jedynkowy. Myślę, że taka wielka inicjatywa wspierająca budżet państwa jest potrzebna, tylko właśnie niekoniecznie to powinien być WOŚP. Powinna wyrosnąć pewna alternatywa, która zastąpi nawet tę inicjatywę, nie pod względem takim jakimś organizacyjnym, tylko po prostu, że będzie większa, będzie bardziej popularna, będzie bardziej wspierana i po prostu zajmie miejsce WOŚP-u.
Mhm.
Tak, mhm.
No właśnie, tylko wydaje mi się, że broń Boże, żeby państwo się tym zajęło.
No nie, to musiał...
Bo jest ta Polska Fundacja Narodowa i to jest, bo tutaj no według mnie totalna porażka to, co ona robi.
Mhm. Ja nie wiem właściwie, co oni robią, tak szczerze powiedziawszy.
No wydają pieniądze.
Nie słyszałem, żeby coś robili.
Wydają pieniądze. Wydają pieniądze, potężne pieniądze.
Mhm.
Ja, słuchajcie Państwo, kwoty rzędu 100 czy iluś milionów rocznie są tam wydawane na jakieś bzdurne rzeczy, na jakiś film reklamowy, na zorganizowanie debaty dziennikarzy.
Mhm.
Debata dziennikarzy kosztuje 1 000 000 złotych. No ciekawe, ile myśmy powinni dostać. Jakby ktoś nam zechciał zapłacić za to.
Nie no, sądzę, że jakby tutaj pana telewizja dostała 1 000 000 złotych, to byłoby mnóstwo tych materiałów.
Jakbym dostał 100 tysięcy, to bym był bardzo szczęśliwy.
To by się więcej...
No dobrze, idę dalej.
Mhm.
Jakbym dostał 10 tysięcy, to byłbym szczęśliwy. Jakbym dostał od państwa 100 złotych, to byłbym szczęśliwy.
Można by było coś naprawdę spożytkować. No, nawet te 10 tysięcy czy 100 tysięcy to byłby już świetny materiał, na przykład z doktor Kurek coś zrobić, jakiś film, tak, no to już to miałoby pewien oddźwięk, tak?
No dokładnie, film czy coś takiego. No ale niestety. Dobrze, to jeśli pan pozwoli, ostatni temat, bo też nie chciałbym, żebyśmy go nie poruszyli.
Proszę.
W zeszłym roku w finale, to był 13 grudnia, doszło do zabójstwa prezydenta Adamowicza.
Tak.
Czy tutaj jakikolwiek komentarz, bo nie chcę sugerować niczego, ale czy coś panu przychodzi do głowy?
Znaczy, z tego co wiem, prezydenta Adamowicza zabił człowiek chory psychicznie, który generalnie miał jakieś pretensje do Platformy Obywatelskiej. Tak to chyba w skrócie trzeba wyjaśnić.
Mhm.
Rozumiem, że nawiązuje pan do tego, czy to wina TVP, czy nie wina TVP, bo tak pewne środowiska sugerują, że mowa nienawiści w telewizji polskiej sprawiła, że zamordowano prezydenta.
Że został zaszczuty, a co więcej, w tej chwili pojawiają się głosy, że to samo TVP robi z marszałkiem Grodzkim.
Znaczy, tak, bo to taka analogia, ale proszę zobaczyć, ile było nienawistnych materiałów na temat prezydenta Adamowicza, o jego przekrętach różnych, nie wiem, na przykład w Newsweeku, w Gazecie Wyborczej i tak dalej. No przecież nawet oglądałem, rzadko to robię, ale oglądałem chyba ostatnie wiadomości TVP i tam były właśnie informacje na temat prezydenta Adamowicza, jakby odpierające zarzuty. I TVP tam cytowało wyłącznie artykuły z Gazety Wyborczej, jako podparcie swojej tezy, prawda?
Mhm. Mhm.
Trochę jakby bronić się przed antysemityzmem wypowiedziami jakichś Żydów, prawda?
To jak pan tutaj się do tego przyznaje, to ja się muszę przyznać, z reguły nie oglądam telewizji polskiej. No, momentami nie da się tego oglądać.
Również nie.
Oglądam, przyznaję się bez bicia, TVN, szczególnie TVN24 oczywiście.
Mhm.
Jak widać, mam nadzieję, że państwo ocenią, że nie wpływa to na stan mojego umysłu negatywnie. Ale słuchajcie państwo, w tą niedzielę to po prostu TVN24 się nie dało oglądać.
Mhm.
Tam był owsiak do potęgi entej po prostu.
Mhm. Cały czas.
Czy w niedzielę oglądałem, przyznaję się bez bicia, telewizję polską.
Ja teraz ostatnio słyszałem, jeśli jeszcze taki wątek mogę na koniec, trochę nie związany z Owsiakiem, ale ciekawa też sprawa, nie wiem, czy pan to widział, bo była taka ostra, ostra dyskusja, była wdowa po Janosiku, prawda, pani Perepeczko, która tam 40 lat w Australii mieszka.
Perpeczko. Mhm.
I ona została zaproszona przez duet pana Kraśko i panią Rusin, żeby opowiedzieć o tym, tak, jak Australia płonie.
Dzień dobry TVN, tak.
I ona generalnie powiedziała, że no, tam się Australijczycy się tam śmieją, że tam się nie dzieje nic wielkiego, że poprzednie pożary na przykład w latach 70.
Żyje się normalnie. Mhm.
było dużo większe, tutaj jest to pewna no, specyfika klimatyczna, taka naturalna i nie ma żadnego Armagedonu, a większość tych zdjęć, gdzie Australia cała jest w płomieniach, no to jakieś zupełne bzdury, prawda?
Mhm. Mhm.
Że to.
No ale to i wytłumaczyli, że ona się nie zna, nie zna Australii i w ogóle nie ma pojęcia o tym, co mówi.
No tak. No tak, subiektywna opinia, a nie naukowa, tak.
Tak. Program podobno został błyskawicznie usunięty z sieci. Chociaż oczywiście gdzieś tam krąży.
No tak, i jakiś tam niesmak pozostał, <laughs> można powiedzieć.
Mhm. Dobrze, panie Jakubie, tematu do końca oczywiście nie wyczerpujemy. Ja myślę, że ta inicjatywa, żeby stworzyła się taka organizacja, która zajęłaby się od strony narodowej takimi zbiórkami publicznymi, jest bardzo, bardzo cenna.
Mhm.
Mam nadzieję, że inni być może to podchwycą. I jak coś, to jesteśmy gotowi w każdej chwili promować też tego typu akcje.
Myślę, że wiele środowisk by to wsparło, wiele różnych organizacji, mediów i tak dalej.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Również dziękuję.
Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Za niedługą chwilę, za pół godziny, kolejny program w telewizji internetowej Niezależny Lublin. Będzie to moja rozmowa z panem doktorem Leszkiem Pietrzakiem o tym, co się dzieje w Iranie i w okolicach Iranu. Także do zobaczenia za pół godziny. Dziękuję Państwu za uwagę.